Bo jak wiemy, zawsze na końcu mogą się pojawić jakieś zmiany, które będą zasadniczo zmieniały te projekty ustaw.
Mhm. Znając sposób myślenia samorządowców i znając ich potrzeby i wiedząc, że jest to rozgrywka pomiędzy wieloma siłami, no to ja zakładam, że projekt rządowy zostanie przyjęty, limit wiceburmistrzów zostanie zniesiony, a ustawa sejmowa, która spotyka się z powszechną niechęcią, to znaczy obywatele w konsultacjach, obywatele w wypowiedziach, specjaliści w wypowiedziach są za tym, żeby limit kadencji został utrzymany, zostanie ukręcona. Po pewnej drodze, pewnej możliwości zwodzenia samorządowców na różne sposoby, Sejm przegłosuje to, żeby limit kadencji dla urzędujących burmistrzów, prezydentów i wójtów został, został utrzymany.